Co takiego sprawia, że społeczeństwa najpierw rozkwitają, a później, cóż, upadają? Dzisiaj przyjrzymy się naprawdę fascynującej teorii, która próbuje to wyjaśnić. To model oparty na pracach profesora Jianga Xueqina. No właśnie, to jest pytanie stare jak świat. I dzisiaj spróbujemy na nie spojrzeć przez pryzmat, cóż, dość prowokacyjnego modelu. Modelu, który może rzucić zupełnie nowe światło na te siły, które kształtują nasz świat. Zobaczmy więc, co z tego wyniknie. No dobrze, to do sedna. Cały model profesora Jianga opiera się na podziale rozwoju społeczeństwa na trzy takie fundamentalne etapy. Mamy więc fazę wzrostu, potem fazę schyłku, no i na końcu nieuchronnie fazę upadku. Każda z nich ma oczywiście swoje unikalne cechy. Zaraz się im przyjrzymy. Zacznijmy od fazy wzrostu. To jest ten czas, kiedy wszystko idzie do przodu, jest niesamowita dynamika. Społeczeństwo jest otwarte na krytykę, a nawet traktuje ją jako paliwo do dalszego rozwoju, do samodoskonalenia. I co najważniejsze, rządzi merytokracja. Co to znaczy? Że nagradza się talent, a nie znajomości. To z kolei pozwala na ogromną mobilność społeczną. Masz umiejętności, masz otwartą drogę do sukcesu. No dobrze, ale potem przychodzi faza schyłku. I tutaj dynamika zmienia się o sto osiemdziesiąt stopni. Już nie chodzi o wzrost, o rozwój. Głównym celem staje się stabilność. I to stabilność za wszelką cenę. Co się dzieje? No cóż, pojawia się coraz więcej i więcej i więcej zasad, regulacji, biurokracji. Cała klasa zarządzająca skupia się głównie na tym, żeby utrzymać status quo, żeby nic się nie zmieniło. A innowacja? Cóż, ona wtedy gwałtownie hamuje. No i wreszcie faza upadku. To jest ten moment, w którym cały system po prostu się rozsypuje. Rządy nie opierają się już na żadnych zasadach, tylko na czystej sile. A dla ludzi indywidualne przetrwanie staje się absolutnie wszystkim. Jest ważniejsze niż jakiekolwiek poczucie wspólnoty, niż dobro ogółu. Każdy dba tylko o siebie. Okej, żeby jeszcze lepiej to wszystko pojąć, model wprowadza trzy kluczowe pojęcia, takie mechanizmy, które definiują każdą z tych faz. I są to kolejno zgoda, oszustwo i przymus. I spójrzmy, ta tabela świetnie to wszystko podsumowuje. W fazie wzrostu mamy zgodę, która napędza jedność w otwartym systemie. Potem, w fazie schyłku, główną rolę gra oszustwo, które ma na celu utrzymanie stabilności w tym całym biurokratycznym bałaganie. No i na końcu, w fazie upadku, zostaje już tylko przymus, a jedyną motywacją jest przetrwanie w autorytarnym systemie. Można powiedzieć, że widać tu doskonale, jak krok po kroku kruszy się ten klej, który spajał całe społeczeństwo. Żeby to jeszcze lepiej zobrazować, profesor używa genialnej w swojej prostocie analogii. Wyobraźmy sobie taką sytuację. Grupa znajomych chce iść na lunch. Krok pierwszy, czyli zgoda. Wszyscy dyskutują, debatują, głosują, gdzie zjeść. Wygrywa większość. Proste. Krok drugi. Oszustwo. Liderowi zależy na konkretnym miejscu, więc zaczyna kombinować. Mówi, że jest tam jakaś gwiazda, albo że jedzenie jest za darmo. No, Kłamie, żeby postawić na swoim. No i krok trzeci. Przymus. Lider już nie owija w bawełnę. Używa gróźb i siły. Idziemy tam, gdzie ja chcę, albo pożałujecie. Prawda, że to świetnie pokazuje, jak te abstrakcyjne pojęcia działają w praktyce? No dobrze, znamy już te trzy fazy. Ale jak dokładnie według tego modelu dochodzi do samego upadku? Co go wyzwala? Bo okazuje się, że to wcale, ale to wcale nie jest taki prosty, liniowy proces. Ta oś czasu jest absolutnie kluczowa, zwróćmy na to uwagę. Najpierw mamy gwałtowny, szybki wzrost. Potem następuje bardzo, bardzo długi okres powolnego schyłku, takiego stopniowego pogarszania się sytuacji, które może uśpić czujność. I wreszcie punkt trzeci, nagły upadek. I to jest najważniejsze. Ten upadek jest niespodziewanie szybki, wręcz szokujący. I właśnie dlatego tak często jest on dla wszystkich totalnym zaskoczeniem. Więc co jest tym zapalnikiem? Co wywołuje ten nagły upadek? Według modelu to nigdy nie jest jeden pojedynczy kryzys. To coś, co można nazwać idealną burzą, czyli sytuacja, w której wiele nieszczęść uderza w społeczeństwo w tym samym momencie. Wyobraźmy sobie to. Plaga, wojna, susza i rewolucja. Wszystko naraz. No właśnie, można zapytać, dlaczego system jest na to kompletnie nieprzygotowany. Odpowiedź jest prosta i przerażająca. Bo w tej ostatniej, autorytarnej fazie każda krytyka jest zakazana. Ci, którzy próbują wskazywać na problemy, są natychmiast traktowani jak wrogowie państwa. W efekcie system staje się ślepy i głuchy na nadchodzące zagrożenia. Nikt już nie ośmieli się bić na alarm, bo wie, że spotka go za to kara. Okej, to była teoria. A teraz przejdźmy do praktyki. Zobaczmy, jak profesor Jiang używa swojego modelu, żeby sformułować, no cóż, trzeba to powiedzieć wprost, dość niepokojące prognozy dla współczesnego świata zachodniego. I jeszcze jedna bardzo ważna uwaga. Profesor umiejscawia te przewidywania w całkiem bliskiej przyszłości. Mówi o perspektywie od pięciu do dwudziestu lat.
No to posłuchajmy. Oto pięć prognoz, które według niego wynikają wprost z tego modelu. Pierwsza. Schyłek demokracji i wolności. Druga. Zapaść gospodarcza. Trzecia. Wzrost imigracji, by zastąpić brakujących pracowników. Czwarta. Wojna domowa i narastające konflikty wewnętrzne. I wreszcie piąta. Prowadzenie głupich, jak to określa, wojen zagranicznych, które mają jeden cel – odwrócić uwagę od tego, co dzieje się w kraju. I co najważniejsze, według tego modelu te wszystkie zjawiska mogą wystąpić równocześnie, tworząc no właśnie tę idealną burzę, o której mówiliśmy.
Dobrze, i zanim skończymy, musimy jeszcze zrozumieć jedną absolutnie kluczową rzecz. Założenie, które leży u podstaw całej tej analizy. Jest ono takie. Tu w ogóle nie chodzi o moralność. Ten cytat z profesora Jianga mówi właściwie wszystko. Moralność nie ma tu znaczenia, chodzi o władzę. Próbują wyjaśnić, jak myślą i zachowują się ludzie u władzy.
A więc celem nie jest ocenianie, czy coś jest dobre, czy złe. To jest próba stworzenia modelu, który opisuje zimną, bezwzględną mechanikę władzy. Tego, jak myślą i jak działają ludzie, którzy tę władzę posiadają. I jaki jest więc z tego wniosek? Taki, że zanim zaczniemy myśleć o budowaniu jakiegoś lepszego świata, najpierw musimy zrozumieć, jak ten świat działa naprawdę. Tak bez upiększeń, bez różowych okularów. I takie trzeźwe, analityczne spojrzenie na dynamikę władzy jest tu tym pierwszym absolutnie niezbędnym krokiem.
I na sam koniec zostaje nam to jedno prowokacyjne pytanie. Czy ten model, ta swoista mapa wzlotów i upadków, jest faktycznie użytecznym narzędziem do zrozumienia otaczającej nas rzeczywistości? To jest otwarte pytanie, które myślę, że warto sobie zadać.